Przygotuj dzisiaj ze mną deser limonkowy. Zaskoczy Cię on prostotą wykonania, a smakiem zachwyci. Jeżeli uważasz, że nie masz ręki, że nie potrafisz przygotowywać deserów, to jesteś w wielkim błędzie. Wystarczą Ci proste składniki oraz mikser. A przygotujesz deser idealny na walentynki, romantyczne kolacje, na każdą wyjątkową chwilę. Słodycz nie wymaga dużo pracy. Samo zrobienie i chłodzenie zajmie maksymalnie dwie godziny. Spójrz, jak cudownie wygląda deser po wyjęciu z lodówki. To jest bitwa smaków dla Twoich kubków smakowych. No to zaczynamy przygotowanie. Przygotuj herbatniki pełnoziarniste. Następnie zblenduj je. Roztop masło i wlej masło do herbatników. Teraz pora na mleko skondensowane i co ważne, ma być słodkie. Ubij mleko za pomocą miksera. Możesz zrobić to również trzepaczką kuchenną. Wyciśnij sok z jednej limonki i zetrzyj skórkę z całej limonki. Ponownie wszystko ubij i po chwili dodaj sok z drugiej limonki. Proponuję kosztować w trakcie dodawania limonki. Do pucharków kolejno wsypuj ciastka z masłem i następnie skondensowane, ubite słodkie mleko z sokiem z limonki. Pewnie zastanawiasz się, dla ilu osób jest taki deser. Z tego przepisu wyjdzie cztery duże pucharki, które w zupełności zaspokoją Twoją ochotę na słodkie. Lub po prostu kilka mniejszych porcji. A tu porcja dla męża do pracy. Teraz ubij śmietankę na sztywno. To ma być sama śmietanka bez żadnych dodatków. Teraz wystarczy wyłożyć śmietankę na mleko skondensowane, wstawić do lodówki przynajmniej na godzinę, a przed podaniem zetrzeć skórkę z limonki na wierzch. I deser jest gotowy. Przygotujesz go tego samego dnia, co będziesz podawać. Twoi bliscy, twoja druga połówka będą zachwyceni. Życzę Ci smacznego. Obserwuj mnie po więcej. Zapraszam również na blog Pieprzyć z Fantazją.